Panie Marszałku, Wysoka Izbo! trzeciego października dwa tysiące dziewiętnastego roku pan minister Adamczyk zapowiedział budowę łącznicy w okolicy Jaworzna, łącznicy kolejowej, która skróciłaby wydatnie długość podróży pociągiem z Krakowa do Olkusza do czterdziestu pięciu minut. Aktualnie Olkusz jest miastem o dosyć takim dużym wykluczeniu komunikacyjnym. W dni powszednie zaledwie sześć pociągów odchodzi z Olkusza, w, w weekendy cztery dziennie. Natomiast żaden nie jedzie w kierunku, do, w kierunku Krakowa, mimo że Kraków jest pewnego rodzaju takim centr-, centrum też często życiowym dla, dla mieszkańców Ol-, Olkusza. Zresztą pa-, wasz poseł olkuski, pan Osuch, pisał o tym dwa lata temu, wtedy nie znaleźliście na tą inwestycję pieniędzy. Natomiast no, w związku z tym, że pan minister Adamczyk to obiecywał, myśmy z posłem Sową złożyli stosowną poprawkę i mam nadzieję i proszę o to i też pytam, czy, czy znajdziecie w dwa tysiące dwudziestym roku na tą inwestycję Kraków-Olkusz na kolej osiemdziesiąt milionów złotych w budżecie państwa. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.